Dzisiaj gramy w grę chyba, może ją znacie, Wrzosowo Małe. No, wysłałem na społeczności, że jaką grę mam ocenić. Trochę osób wysłało na Wrzosowo Małe, no to mamy. Ja tą grę już znam, no w sumie znam, ale jakoś tak ja ją nie gram ciągle. A mapa jest bardzo spora. I jest taki problem właśnie, że taka spora mapa. No, gościu, no, Igorek coś tam, nie, gościu po prostu tak się musiał zmęczyć, że mu nie będę go obrażał. Spokojnie, już będę dał lepsze ceny, będę dobrze oceniał teraz. Dobra, co mamy? Orężadę. Czekajcie, będę... Orężadę, jak widać, że jeszcze, znaczy ja nie, jeszcze pamiętam te orężady, znaczy nie takie, tylko u mnie jest, pamiętam te butelki jeszcze, bo u mnie jest ta butelka jeszcze gdzieś u mnie jest. O, mamy go. Jak tam? FSO Car, spalone, jest wszystko z tego. Tak się to prezentuje. Tak się to właśnie prezentuje, moi drodzy. No, jak widać. Siema, dobrze się leczysz? Bo ciężka spoko. Czekajcie, gdzieś był auta. O, są. Jednośladowy komar, ogar, motorynka. Weźmiemy wszystkie. Wezmę wszystkie, zespawnuję. Kurde, trochę lagi mam. Cyk, cyk. I traktory Ursus. No trochę jest tych. No czemu mi się nie zespawnowały? No, w końcu. O kurde, przepraszam, syrenko. Dwa maluchy. No i żuczek. Co bierzemy? Bierzemy to WS. Czekaj, komara wezmę. Czekajcie, ja wolę komara, bo fajnym motorem. Jak... No. Chociaż dam wam trochę dać, jak on i te jedzie. Niestety zbugował się. Dobra, pojedziemy w WS. Zapomniałem, jak one jadą, bo już trwa to 8 minut. Pojedziemy żukiem, bo już... A. Dobra, jedziemy. Jedź, kurde. Coś, kurde, nie pamiętam, jak to jeździło. Jakoś to jeździło.
Dobra, zrobię takie małe cięcie, jakiś gościu dołączył. Dobra, zrobię takie małe cięcie i zobaczymy, jak jeździ. Dobra, jestem, po prostu musiałem wyjść, bo się popsuło. A po prostu, wiecie jak to trzeba, po prostu nie umiem jeździć, a nie ma pokazane, mogli pokazać. Dobra, co tutaj jest? Bazar Janusza i jeden cyk po taności. A to zobaczmy. Kurde, mój fajny motocykl. Truskawki chyba... No taka... Da, ale nie, to są już takie fajne rzeczy, jak w starych latach. Podoba mi się. No po prostu tylko biegi. I co tu mamy? Tablica ogłoszeń. No to ja nie chcę tej tablicy ogłoszeń. Dobra. Jedziemy komarkiem. No, tak się jeździ. No tak to wygląda. Tutaj co? Skup złomu pana Tatka. <laughs> Panie Tatku, węgiel przywieźli. A jaki węgiel i tam wie to. No, jak się ciekawi was, co tam dalej, panie Tatku, węgiel przywieźli. Tam są pola, no to pola to pola. No to nie, ale pojedziemy. Jeśli chcecie, to możecie kiedyś ze mną. Jak będziecie, podacie mu wasz nick, to możemy zagrać w to, no, wiecie. Kurde, no. No w grę, no w RP tutaj na tej grze. Ochotnicza wrzosową, no właśnie, w Wrzosowie. No straż to straż. Nie pamiętam, czy coś było inaczej, że można grać, ale zobaczymy. Bo już dawno nie grałem w tą straż. Nie było w sumie. To tak bardzo się skuma. No jak widzicie, moi drodzy. Moi widzowie. Ech, kurde, dobra, zrobimy cięcie i zobaczę, słuchaj, jakieś dobre miejsce. Słuchajcie, jeżdżę, jeżdżę, a nawet kiosk ruch jest. Nie wiem, co dalej, chłop, ale nie wiem, czy ty nie dałeś tej ściany. A powinna, mogę dać jakąś ozdobną albo niewidzialną ścianę, żeby, no. O, i są domy. A w ogóle... Chcę zobaczyć coś. A nie da się, bo na podwórku to wiadomo. Jeśli to jest, nie obrażam, że to może być Melino. Nie obrażam. Widzowie, nie obrażam kogoś, tylko tak mówię. Dobra, tu jest stodoła. Samotna, fajnie. Stodoła to mogę oddać gierce 10 na 10, muszę przyznać. Jakaś wieś, fajnie. No nie, no gierce mogę dać w sumie 10 na 10, już nie będę tak dawał jak Wrónikowi, znaczy będę może czasem mu oceniał, ale będę już starał się dobrze oceniać i nie dam się już mu pokonać. Czekaj, czekaj, czy to jest miejsce to samo? Jakieś inne miejsce. Czekajcie, potem przyjedziemy. No to zrobię ci... A, w sumie 6 minut to pojedziemy. Jedziemy!
No, musi się rozpędzić. Najpierw się niech rozpędzi. To się chyba nigdy nie rozpędzi. Dobra. Ech, chociaż... No, domy są jakieś takie. No to co, mam by się bawić jako dom samotnika? Autobusów nie ma. Szkoda, bo są przystanki. A na rzeczy tu były, co pamiętam, ale to stary jeszcze był to nie wiem, jak to mówi. Dobra, dam wam trochę posłuchać ten, jak on jeździ fajnie, no to... Wypadek. Wypadek. Miałem wypadek. To tak dziwne. No ale dobra. Wiem, przepraszam, że gadam, ale jakieś coś tam się popsuło i mamy dworzec. Ciekawe, czy była toaleta płatna. <laughs> Tak, no, u mnie już jest toaleta płatna, niestety właśnie. U mnie toaleta jest płatna już. W ogóle to tak to wygląda. U mnie to inaczej jest, znaczy podobnie. Mogli dać jakiś kiosk albo papierosy, albo jakiś mały, no ABC, nie no, ABC jeszcze nie, no jakiś mały sklepik. O! Bodgan. Dobra, idziemy do pana Bodgana. W ogóle on to połączył, fajnie. Domy, no to domy, to domy. No jedziemy. Nie wiem, co tak mnie wzięło na błyskę. Tam jest straż, co nie? No wiem, tam trzeba się dostać jakąś grupę. Tylko chcę wam pokazać, jak straż wygląda w środku. Pokażę wam tylko straż, jak wygląda w środku. Straż pożarna, dzień 9-8. Fajnie. Ale chłop musiał się męczyć, to nie będę go tak obrażał. Światła. To tak to właśnie wygląda, jak widzicie. Ciekawe, jak mamy to... W ogóle się daje, że to jest inaczej, ale... Ciekawe, coś tu... Co to jest? A nie wiem. Ale mi się wydaje, że normalnie to jakoś to działa, że jakoś można grać, tylko trzeba coś tam zrobić, dołączyć do grupy. Nawet! W ogóle oranżadę, pijemy oranżadę w motorku. Pijemy. Piję oranżadę na motorku, piję oranżadę na motorku. Tam jeszcze? Tam jeszcze. Dobra, zrobimy to, zaraz będziemy się widzieć. Słuchajcie, jednak nie wiem, po co robię to zdjęcie, bo nie jest taka mapka, tylko tam jeszcze coś dokończymy i kończymy odcinek. A to jest stacja benzynowa, tak? Stacja benzynowa 24. Tam będzie pola i las, to już chociaż... No dobra, zrobimy kółeczko. Robimy rundkę. Robimy rundkę. A mogę wziąć jakieś szybsze auto, a nie brać Komara. Czy tam ogara? A nie, to jest Kurde. Zapomniałam, które to jest. Znaczy ja tam się coś tam lubię, motoryzację, no lubię, no, tylko czasem zapominam te motory. <laughs> No to przepraszam, że was. Dobra, tam nic nie ma. Nie wiem, jak źle, no nic, przepraszam. W ogóle nawet nieźle to wygląda, tylko mógł dać więcej tych budynków, no, kombajn, no i autobusy, bo autobusa nie widziałem, tylko nie zespawnowałem. Nie pamiętam, muszę zobaczyć, bo fajnie, żeby autobusy były. A to... No to no 10 minut, no to... No tam kółko jest, no to... No. Pijemy oranżatkę. Nie wiem, po co piję. Aha, to jest... Co to jest? Plac zabaw. Co? Tablica ogłoszeń. No, nie ma tej tablicy ogłoszeń. Muszę przyznać, plac zabaw. Jakaś... Co to? Jakiś kebab. Jakiś cygański kebab. Ja nie. Co tutaj? To jest szpital. Tak, to jest szpital. Apteka. No taki szpital to ja nie wiem czy... No dobra, może były kiedyś takie na wsiach, ale taki szpital? Matko bosko. Och. Kurde. Dobra, pojedziemy syrenką w wojsku, dopóki jesteśmy, bo syrenka jest fajna. Tylko nie wiem, co ona jeździ, bo czasem nie umiem jeździć w ogóle tymi autami, no to... No to najmocniej przepraszam. Bo to już jest 11 minut trwa, kurde, to nawet trochę... Dobra, jedziemy. No. Dobra. No nawet pobawić się można w RP. Nie wiem, kiedy możemy zagrać. Tam są lasy, jakieś gospodarstwo. Nawet klimat jest jakiś. Pikanie bochenek. Szkoła, wow. O, Jelcz. Jelcz, opuszczony Jelcz chyba. Albo tutaj. Co tutaj jest? Sklep, skup butelek. No zobaczmy. No. Tak się to właśnie robi. No zamknięty, ale szkoła jest. Reszta tam jest zamknięte? Tam miałem jeszcze zobaczyć coś. Tak, jak. Szkoła jest, nawet jak moja w prawdziwym życiu. <laughs> No dobra, bo to już trwa, kurde, 12 minut. Dobra, dojedziemy i spotkamy się. Dobra, to były chyba części samochodowe. No pan Zdzichu chyba dobrze się zachowuje, bo on ma fajne pody, niestety nie dla mnie. Ale no. Jaka ocena? 10 na 10 mogę dać, bo fajne są modele wykonane, klimat jest, drzewa, drzewa to drzewa, ludzie, no to... Dobra, 10 na 10. Następny odcinek to zobaczymy, możecie ze mną zagrać to. Ja się z wami żegnam. Cześć.